Andrzej, jeszcze raz, dziękujemy. Fajnie było.
Szerokiej drogi życzę.
Szerokości, no.
Powrotu.
<laughs>
Jeszcze dobrego
Jeżdżenia, nie?
Dobrego urlopu jeszcze, tego co zostało, nie?
No, o, jesteś.
W poniedziałek
<laughs> Dobra.
<laughs>
do pracy znowu? Czy jak?
Tak, tak. Tak, niestety, do pracy.
Co mówisz, czy co?
W poniedziałek do pracy, tak?
No a jak?
Oj.
Się doczekać nie możemy.
To ja podjedziemy i tak jeszcze razem, się gdzieś rozłączymy dalej później, nie?
No.
Dobra. Pa, dzięki za wszystko.
Pa!
Dziękujemy, no. Oho, wsiadasz jak my na skuter. <laughs> Ciężko nogę przerzucić.
Kurde. Chyba trzeba go na centralnej stopce ten stawiać.
Wyłącz kierunek.
I wsiadaj. Ja włączam dopiero. Jadą samochody, jedziemy. Dobra, wyjeżdżamy.
Jedź, jedź.
Uwaga, wyjeżdżam. I nawigacja pokazuje dobrze.
Skarbie, portfela nic nie wyciągałeś, wszystko masz?
Chyba mam, no nie wiem, telefon jest, tylko telefon wyciągałem. Portfel zajrzę, uważaj. Tak, jest.
O, ten to ma ten przyszykowany.
No.
No.
Na pick-upie.
Szok. O, patrz, tu jaki parking, tu ile jest motorków.
To właśnie ten parking.
A, i tu zawsze stajecie, tak?
Mhm. Ale to widzisz, to jest na parę motorów, to tam jest tylko nie.
A, na parę motorków. A tu zostawił o motor już. Gmunden. Żegnamy Gmunden, teraz już tylko trasa i piękne widoki, góry.
Tak. Ja muszę w prawo uciekać, w lewo do góry, także was żegnam.
No, pa, pa.
Cześć, cześć Andrzejku, dziękujemy jeszcze raz.
Trzymajcie się.
Pozdrów dla żony oczywiście. <laughs> Cześć, cześć.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, pa.
Hej, <laughs> hej.
O, tu, tu.
O to tu. <laughs> A, jeszcze łapie, widzisz. Ale tu ładnie, ty, kurde.
No.
My w złym miejscu stanęliśmy.
No śmiesznie, że oni tam choinki na górę wsadzają.
No tam wsadzają wszystko po kolei.
Choinki.
Patrz, pięknie.
Nagrywasz? Bo ja kamerkę mam schowaną.
Nagrywam, no.
Jak Wenecja normalnie.
Jak Wenecja, nie?
Z drugiej zobacz, jak ładnie też domki z wodą.
Wędkarz to... A, ja to się tutaj boję, bo są te tory i żebyśmy się nie wywrócili. Muszę cyrklować. My tu jeszcze prosto. W cieniu stanę, bo gorąco, nie? O, jakie rondo.
20:21, to jak jeszcze nie namówimy, to będzie dobrze ciemno.
<laughs> O, szok. A jeszcze tankowanie? Coś nie, może wystarczy. Pokazuję full jeszcze. Nie, ale tutaj już będzie, ta jest trasa szybsza była. Gdzie mam jechać? Chyba tu. Najważniejsze, że jest pogoda i że jest ciepło.
Pięknie jest.
Bo jest naprawdę piękna pogoda, nie? Po prostu lepszej nie mogliśmy trafić. I widoczek naszym oczom pokazał się. Widoczek na drogę. <laughs> Teraz będziemy jechać takimi górami, o. Tutaj taki odcinek trochę bieszczadzki. O kurde, jakie winkle.
No jest to radar.
Gdzie?
To szare takie z boku.
No jest.
3, 2, 1. Wszyscy gotowi do startu. <laughs> Czekają na światełko. Roboty drogowe nas zatrzymały. Przed nami Duke. Nie Duke. RC chyba to jest, nie? RC jakiś. Chyba 390. I Kawasaki W. Nie wiem. W650 albo coś. Wygląda jak laska. To chłopak czy laska?
Z ciuchów i znaczy ze spodni bym powiedziała, że laska.
No, jedziemy. Poszli. <laughs> Śmiesznie. Bomba taka.
A, jedno jest Austriak, a drugie było Niemiec.
A. Patrz jaka uliczka, co?
Myślisz, że dlatego są światła?
Jaki widoczek. Tam coś robią na dole po prawej, nie? Na głównej drogi.
No ale tu tak wąsko, że i tak się tu nikt nie minie. A, no i dlatego jest ten, no tak.
<laughs>
Ale jakiś skupiony ten z tyłu.
No.
To musi być facet.
Myślisz?
Nie, nie wiem. Ciężko powiedzieć, naprawdę wygląda jak laska.
<laughs> W kasku nie pozna, nie?
Ale ten motorek drugi to na mały wyglądał.
To 390. Taki tam objazd. Oj, teraz poszedł. <laughs> Oho.
A oni nie byli razem, zobacz.
No nie. A skąd ci przyszło do głowy, że razem byli? Oblatać go? <laughs> Na skutersie. <laughs> No dobra, 80. Kolego, no nie poczekasz na skuterka. Jak możesz. Chciałem widoczek nagrać, bo będzie zjazd. Jesteśmy na górze, teraz będziemy zjeżdżać. O, zobacz, weź tam coś nagraj nam z tyłu.
Nie mam kamery.
No weź. No to długi będzie taki odcinek. Odcinek dla motocyklistów. <laughs> O, tam widok po lewej. Kurde, żeby wycięli te drzewa, to by coś popatrzył. Tam nasza droga idzie. <laughs> O, zobacz, jaki widok.
Uszy mi się zatkały. Mhm.
Pięknie. No i zjechaliśmy. Gdzie ta nasza droga szła? Nawet nie widać, kurde, zobacz.
Mhm. No.
<laughs> O, jaki przejazd. No, ciekawie nas ta nawigacja prowadzi, co? Ładnie. To wygląda tutaj to jak ten, jak to się nazywa?
Nie wiem, ale wygląda, jakby ktoś drogę przesunął.
U nas to wygląda jak wypoczynkowa uliczka gdzieś, kurde.
No.
W zamkniętym ośrodku, a nie ulica w mieście. Dobre.
Zaraz przygryzę. To chciałem wam powiedzieć, że w Alpach te trasy to długo schodzą. Kręte, pomimo tego, że wydaje mi się, że bardzo szybko jadę. To jazda jest wyczerpująca i długo schodzi. No i głodni już jesteśmy znowu, no. <laughs> Zostało nam chyba z 80 km, ale chciałem wam pokazać przy okazji, że tak jak jedziemy, to w ogóle to nie są tylko widoki i góry, że tak powiem, ale są też właśnie takie urocze miasteczka jak to, w którym teraz jesteśmy. Warfen? Chyba? Nie wiem. W każdym razie tutaj jeszcze, o widzicie, jeszcze wielkanocne jajka wiszą. <laughs> Z tyłu za mną. <laughs> Ale nie będę się z tego przecież tym jarał. Po prostu jaram się tym miejscem, bo jest bardzo ładne. Pięknie zorganizowane. Cały czas takimi małymi uliczkami się przejeżdża. Dosyć duże miasto, ale fajne, taka staróweczka. Naprawdę, naprawdę bardzo ładnie. Ojej. Pojeździliśmy dzisiaj naprawdę. Razem wyjdzie to pewnie z 500 kilometrów. No, na pewno. To 200, 240 i 180, 340 i 80 to jest 460, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. No nieźle. W każdym razie jest super. O, jest fontanna, można się umyć. Martuś już trochę wkurzona z jeżdżenia. Generalnie przysypia. Ale chociaż w fajnym miejscu stanęliśmy. Do jedzenia mam to. <laughs> Skuter sprawuje się rewelacyjnie. Powiem wam, że naprawdę świetnie nawet powiedziałbym. Albo jeszcze lepiej. Jakie tabliczki mają na motorowerach. Ale jeszcze szybkę zmienię w kasku.
Tu. No to zmieniaj.
Robi się dość ciemno, więc zmieniam moją ekstra szybę niebieską na szybę ekstra lekko przyciemnianą.
Cholero jedna.
<laughs>
Teraz to się zadzieje, daj, ja wyłączę kamerę.
Ale na skuterze się fajnie jedzie. No co?
Oj, dawaj, to wymieniaj.
Jeszcze foteczkę zetniemy.
I z taką szybką już Fabiq nie wynawyrywa lachonów. Będzie widać jego przestraszone oczy.
Łoto to.
Chodź, fotę strzelimy i łututu, jedziemy.
Łoto to.
Już niedaleko, Martuś, jeszcze jesteś? Jeszcze tylko 80 km.
Mhm.
Ale ładna miejscóweczka, piękne miasteczko. Cieszę się, że się zatrzymaliśmy. Zobaczmy, jak tam szyba. O kurde, jak jasno. No, ta szybka to tak jakby w ogóle nic nie przyciemniała. <laughs> A trochę przyciemnia. A dobrze, że ją wziąłem, bo już się ciemnawo robiło.
Jeszcze nie tak źle.
Tragedii nie ma, no ale ten. Ale, bo to widzisz, bo słońce jeszcze jest, tylko że za górami. <laughs> Powiem ci, że zimno jakoś. Powietrze się zmieniło, bo jest 17 stopni, czyli tak naprawdę żadna wielka różnica, ale
Mhm. Jest chłodniej, jest zimno.
jest po prostu zimno, nie? Zapnę sobie już nogawki. A to nic nie ubierałaś? Chcesz ubrać moją bluzę czy coś?
Nie, ja mam, ale jeszcze nie chcę.
A nie, jeszcze go widzę. Ale idzie bombą. Szok. Gdzie on jest? Chyba gdzieś skręci.
Tak.
<laughs> No, nosem ciągasz, no to już powinnaś bluzę założyć. Chcesz ocieplacz założyć mój?
Nie, no mam bluzkę jak
Pozapinałaś sobie kurtkę już loty?
Tak.
No to rzeka idzie tam nisko, co?
Mhm. Ale tu zagospodarowane, jak ładnie wygląda, co?
Ładnie, kurczę, no cały czas, zobacz, cały czas to samo powtarzamy, po prostu w Austrii potrafią to zrobić, no. Nie ma tu dużo miejsca, a wszystko sobie każdy tam dobrze organizuje. No właśnie mówię, że przydałoby się miejsce, żeby się zatrzymać i ubrać. Zaraz tu w prawo.
Ale tu chyba nie ma drogi, co? A jest, dobrze.
Jest.
No dobra, to gdzieś trzeba się zatrzymać tutaj gdzieś już.
No jakiś strumień. No tutaj, uwaga. No to czekaj, dawaj mnie tu bluzę. O, od razu ciach cieplej. Jeszcze Martuś 60 km do domu. O, to jadę. O.
Ciemno już.
<laughs> Dlatego ja zmieniłem szybkę. Zobacz tam, jak krówki stoją, się patrzą na nas.
Dziwne te krowy jakieś, żeby tak wygodnie stać.
Cieplej ci już? Jest dobrze?
Tak, no. Znaczy na pewno lepiej, no już nie przesadzajmy, że jakiś tam luks malina, nie?
<laughs> Zapytacie, jak jeździ się na skuterze? Bardzo fajnie. Powiem wam, że X-Max 400 naprawdę jest fajnym pojazdem. Całkiem nieźle się prowadzi. Powiedziałbym, że bardzo motocyklowo, jak gdyby mu troszeczkę wstawił lepszy zawias albo podłubał troszeczkę przy zawiasie, żeby był bardziej dostosowany do wyższych obciążeń, to byłoby naprawdę bardzo zacnie.
Na skuterze siedzi się dosyć wygodnie, ale tylko dosyć, bo siedzi się bardzo wyprostowanym i tak naprawdę duże obciążenie idzie na sam tyłek. I mnie osobiście bolą mięśnie boczne kręgosłupa, o tak bym powiedział, przy siedzeniu. Ale też zależy, jak się siedzi, bo teraz usiadłem troszeczkę inaczej, no bo jedziemy bardziej dynamicznie, więc muszę mieć luźne łokcie. A tak jak jedziemy turystycznie, to łokcie mam dosyć napięte, w sensie opieram się o kierownicę, ale przez to w zakrętach skuter, czy dowolny pojazd tak naprawdę, będzie prowadził się gorzej, taki jednoślad, no bo sami mimowolnie cały czas naciskacie na tą kierownicę, a tak on musi jechać sam trochę, nie? Więc jeśli chodzi o prowadzenie takiego X-Maxa, to jedzie naprawdę super. Bardzo dobrze się prowadzi, jak widzicie zresztą lecimy sobie po zakręcikach i jest świetnie. O, 50, już hamuję. Fajna traska była i się skończyła. <laughs> W skuterze przede wszystkim jest świetna ochrona przed wiatrem, fajne słowki, ale Martuś troszeczkę z tyłu mówi, że co?
Nie, no też kręgosłup tak naprawdę. Trochę jakoś tak nie mogę się do tych nóg przyzwyczaić. Jakoś tak za bardzo może do przodu. Nie wiem, nie umiem tego ocenić. W każdym razie no inaczej niż na motocyklu i jakoś może jestem nieprzyzwyczajona, ale naprawdę kręgosłup trochę mnie też boli.
Ale kość ogonowa czy coś, bo generalnie na motocyklu...
Wiesz co, nie wiem, jak to powiedzieć tutaj, o to wszystko.
Aha.
To nie wiem jak to.
No. To chyba przy biodrach zaraz tutaj mięśnie bioder.
No.
No, umie ten. Umie tak nie, umie tam nie. Teraz bardziej tyłek mnie boli w tej chwili już po tylu kilometrach.
Hehe.
No. Ale jest fajnie, bo jest ciepło, kurde i...
Jest fajnie, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Naprawdę ten skuter niczym prawie nie odchodzi od motocykla.
W jakim sensie?
Mamy jechać, no w sensie, że jak mamy jechać szybko, to jedziemy szybko. Nie czuję różnicy, że zamulamy albo coś, tak?
A, no tak. No, ja jako kierowca powiem wam tylko, że trudniej się na pewno wyprzedza, bo jednak od tych 80 do 120 to on już nie jest jakiś, nie jest taki mocny i po prostu jest opór tak jak teraz i już on tak nie przyspiesza dobrze. W motocyklu to jest dalej bardzo piękna moc, no ale co, czego się spodziewać? Słuchajcie, to jest 30 koni. 30 koni, 210 kg masy, 2 plus 2 osoby, ja z Martuś, plus jeszcze bagażnik graciorstwa. <laughs> To jest tej masy tutaj trochę do pędzenia, więc i tak uważam, że Że jedzie doskonale nawet, powiedziałbym. Ale naprawdę fajnie się jeździ skuterem. Jestem mega zadowolony z tego, że właśnie na skuterze jesteśmy w Alpach. Pomimo tych wszystkich trudów, które nas czekały na początku, a czekają nas jeszcze, bo przecież samochód popsuty, którym będziemy wracać. Może cię jeszcze tu wyprzedzę, co kolego? O, dzięki. To pomimo tych wszystkich trudów uważam, że jest super właśnie to, że jesteśmy tu na skuterze, a nie na motocyklu. Oczywiście na motocyklu też byłoby bardzo fajnie, a tutaj to jest taka jeszcze dodatkowa przygoda, którą tak naprawdę w tej chwili robimy, przeżywamy. Czyli jazda na skuterze po winklach jest to coś nowego.
Rondo.
Dobrze, Martuś, okej.
Muszę cię tu hamować, bo idziesz jak ogień.
Bałaś się?
No.
Ja też.
<laughs> Ty wariacie, ty.
<laughs> Lecimy dalej.
Już nie wyświetla po drodze żadnej stacji benzynowej, tylko nasz dom.
O, co ty? A paliwa mamy dwie kostki, to może wystarczy. Ale zimno się zrobiło, 13 stopni. A mamy zrobione 430 km teraz.
No.
Trochę jest. Czekaj, 40 km to chyba zrobimy, co? Na dwóch kostkach już nie będę.
Pewnie. Zależy, jak będziesz jechał.
No tak, wiesz, stówkę, no. <laughs> Bez szału.
Przepisowo mówisz? A ja już trochę więcej widzę.
Przepisowo, no. A, bo patrzysz na zły licznik.
No.
Nie ten okrągły patrz, tylko ten na nawigacji.
No ja właśnie na ten patrzę.
<laughs> Piękny dzień w ogóle. Marzyłem o takim wyjeździe, żeby się przejechać właśnie coś dla siebie i żeby wykorzystać to wszystko, że możemy jeździć motocyklami. Coś tam, bajka, po prostu. Nie można wiecznie siedzieć w pracy. <laughs> Człowiek zwariuje, jak będzie siedział wiecznie w pracy. Nie miał kiedy korzystać z tego wszystkiego. Ale oczywiście bida, bo ogrzewanie w domu robimy i będą potrzebne pieniądze i tak składamy wszystko cały czas, ale co ja wam będę o tym opowiadać. Każdy ma swoje domowe sprawy, swoje domowe kłopoty, którymi musi się zająć. My też je mamy. Także niech wam się nie wydaje, że Nasze życie wygląda cały czas tak kolorowo, że sobie tylko jeździmy, jeździmy, jeździmy. Owszem, jeździmy dużo, staramy się, ale jest to opieczętowane wieloma wysiłkami i wieloma wyrzeczeniami. Tam jak ciemno, kurde, z lewej, widziałaś?
Noc nadchodzi.
Czy to góry tam, no. Noc nadchodzi, ale jeszcze my w trasie. A my tam ładujemy. No dawaj gościu, fajnie się jechało za tobą. No i zmulił. No właśnie to jest to, o czym mówiłem, do wyprzedzania. Ja już mam opór. Ale może damy radę jeszcze. Dziękuję. Ładował też chujek, nie chciał dać się wyprzedzić.
No a jak na prostej?
No, kasztan jeden. Tak wiecie, co mnie wkurza jedynie w tym skuterze? To niby ma taką świetną ochronę przed wiatrem, ale w kasku po prostu aż dudni, nie? To mnie tylko wkurza.
To i tak akurat gdzieś tak dziwnie, bo tak jak się jedzie samemu, to też nie wiem, jak ci teraz wieje, ale tak
Teraz trochę mniej, bo usiadłem bliżej szyby, wiesz?
no, ale generalnie to tak owiewa dookoła i zazwyczaj gdzieś w plecy wieje.
W plecy, nie? Że aż pchacie na szybę.
No.
No, dziwne takie aż. No, ale tak ma. No to jedziemy już blisko do domu. A głodny jestem jak cholera. Tak generalnie powiem wam, że dzisiejszą trasę to mieliśmy robić w 2 dni. <laughs> Mieliśmy mieć nocleg tam gdzieś blisko tego Gmunden. Dobrze mówię?
No gdzieś tam ten Hallstatt, Gmunden, no.
No, ale po prostu jutro ma być deszcz i w ogóle to bez sensu.
No i auto trzeba zgarnąć
Mówimy, damy radę po prostu sobie.
rano.
Robimy w jeden dzień.
I w sumie dobrze, że tak wyszło.
Dobrze, no. Tak ogólnie jesteśmy w takim razie jeden dzień do przodu. Co będziemy robić?
No jak to jesteśmy do przodu? Jutro do Wiednia jedziemy.
<laughs> Tędy już jechaliśmy. To już blisko.
Tak. No.
Pamiętam ten most. Na Śląsku jest też taki. Dosłownie taki sam.
I winkielki. Bezpiecznie, proszę.
Dobra. Uhu, fajnie. Miał zakrętów, kurde, dość na następne 2 tygodnie. No, ale z tym kręceniem się w głowie, zobacz, to też mi tutaj jest okej. Nie kręciło mi się w głowie w ogóle. Jednak chłodniej,
No.
inna temperatura, zakręty przecież też takie same, ale jednak przestrzeń jakaś.
Tak.
I nie ma takich, no, skuter tak ostro nie ten, nie ma takich przeciążeń, no.
Nie przerzuca się.
Tu.
Nie przestraszyły się.
<laughs> Nic ich nie rusza, nie? Tą samą dróżką jechaliśmy w tamtą stronę.
Tak, tak, bo te drogi się łączyły.
Ogólnie to chyba w górę wjechaliśmy, bo jakoś zimno się zrobiło.
Tak.
Ten winkel mi przypomina, jak z Gremem jechaliśmy w Czechach. Kojarzysz? Taki zjazd był.
Było. Co? No,
Identyko, kurde. I Gremo ręce rozkładał, czy coś. Ja mówiłem, nie szarżuj tak, bo nie dam rady cię nagrać.
tak.
<laughs> Nie?
A z górki zjeżdżaliśmy.
Z górki, no. Normalnie może to znajdę. Nagrywaliśmy wtedy, nagrywaliśmy. Ta nawigacja się przełączyła w tryb nocny, to znaczy, <laughs> że słońce zaszło. I tak mi się wydaje, że w górach zachodzi trochę szybciej, nie?
No. U nas dłużej jakoś jest widno.
No nie? No to jakoś ten, schowa się i koniec. No jak tam, Martuś, jak tam wrażenia w ogóle po pierwszym dniu jazdy na skutercie?
Było to.
Fajny dzień wyszedł, nie?
Bardzo fajnie. Bardzo.
I Andrzeja fajnie było spotkać. Nawet sporo nam pomógł, bo po niemiecku rozmawia, <laughs> a my tylko po angielsku. Więc fajnie, dziękujemy Andrzejku.
Bardzo sympatyczny.
<laughs> Też se traskę zrobił. Ciekawe, czy jechał w deszczu, czy nie.
No, na pewno już dojechał.
Myślę, że tak, no wiesz, on miał ile tam?
No miał mniej o 80.
Ile? 80?
Mniej o 80. My mieliśmy 180, miał 100.
A, no ja.
100 troszkę tam.
O, to on już był blisko domu. No dobra, to chyba co? Kończymy ten odcinek vloga. My już prawie na bazie. Zaraz będzie obiadek. <laughs>
A.
Już jestem strasznie głodny. Ojej.
Ja to ciągle coś wyjadałam, to.
Będzie obiadek i ten. I przygotowania do jutra, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Ututu, pa.
<laughs>